No pan, jestem niesamowicie wzruszony i poruszony. To centrum, Śląskie Centrum Wolności i Solidarności robi olbrzymie wrażenie. Takie miejsca jak kopalnia Wujek, jak stocznia w Gdańsku, wiele innych miejsc to są miejsca, o których nie możemy zapomnieć, bo jeżeli o nich zapomnimy, to po prostu znowu wróci totalitaryzm.
Ważne jest, żeby razem rozmawiać, współpracować i dążyć do tego, żeby samorządy i te na poziomie lokalnym, regionalnym były niezależne. To, co jest najniżej przy mieszkańcu, przy samorządzie lokalnym, regionalnym, jest najważniejsze.